Moi drodzy, jesteśmy tutaj, jesteśmy domownikami Boga, chcemy nimi być. I to, że też Ty tu jesteś, to nie jest kwestia tego, że tak mi się chciało, wybrało i jakoś się przekonałam, przekonałem i tak dalej, tylko to sprawił Pan Bóg. I to jest bardzo ważne, że to jest Jego inicjatywa i to pokazuje, że On chce z Tobą budować Kościół Jego i cały świat zmieniać na lepsze dzięki Tobie. Nie? Że to nie jest przypadkowa moja obecność tutaj, nie? To jest bardzo ważne, że ja tak chcę myśleć i tak jest, nie? Chcę patrzeć, jak jest właściwie. Myślę, że też list do Efezjan <clears throat> to jest taki list też o Kościele, czyli o Tobie i o mnie. I tutaj ja lubię ten fragment, że jesteście bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. No i zobaczcie, że to, co się gdzieś tutaj wydarza, Seminarium Odnowy Wiary, też no zaczęły się te G P S-y, tak to rusza wszystko. <clears throat> Zobaczcie, że przecież my chcieliśmy to seminarium już dawno temu zrobić. Nie wiem, na trzy chyba lata temu. Nie? I to tak nie ruszało do końca. No i to się zaczyna dziać, nie? I ty w tym jesteś, uczestniczysz. Nie? I to się dzieje też w takim czasie, zobaczcie, no, że to potrzebuje takiego innego rozbudzenia. I nawet dzieci na katechezie mi gadają pytanie, że księdza czemu tak mało młodzieży jest, albo czemu jej nie ma w kościele? Oni sami zapytali. Ja w ogóle na ten temat nie wchodziłem, samo wyszło. Tak po prostu, o, z niczego. Nie? Więc my jesteśmy też tutaj, żeby pewnie się zatroszczyć o tych rodziców, o tych ludzi, którzy gdzieś potrzebują umocnienia, o nas samych też. <clears throat> Tak patrzymy, ile jest ludzi na tych rekolekcjach, no to niech połowa z tego się zapisze na seminarium, no to jest bomba przecież. Jedna trzecia. To jest dużo ludzi w kościele według mnie. Nie? Więc to, co będziemy robić, to potrzebujemy, już mówiłem w zeszłym tygodniu, wzajemnie siebie. I ja wiem, że będzie się dużo kotłowało, bo to jest duże dzieło, bo diabeł nie chce tego. Nie? I to też chcę mieć świadomość, że diabeł będzie mi rozwalał, będzie niszczył jedność. I też mówi w liście do Efezjan Paweł, zachęca, zachęcam was ja, więzień w Panu, byście postępowali w sposób godny powołania, do jakiego zostaliście wezwani. To jest powołanie. Nowy Kościół czynić, tak odnawiać go. Mamy Franciszka od wczoraj, nie? Gdzieś też nam towarzyszy, siostra jest z nami. Franciszku, odbuduj mój Kościół. Ten jest odbudowany, ten obok też chcemy. Ale Pan Bóg zaprasza, przecież było to rozeznawanie charyzmatu, nie? Odbudowanie Kościoła. My może się pchamy na to, co zewnętrzne. Franek też tak poszedł. Dobra, ale my chcemy, Pan Bóg mówi, a może inaczej, zobacz.
Nie? Odbudować też wewnątrz, czyli chcę odbudować Ciebie konkretnie, a za pomocą Ciebie pozostały właśnie mój Kościół. Z całą pokorą, cichością, z cierpliwością, znosząc siebie nawzajem w miłości. Będą tarcia i są tarcia między nami, ale Jezus mówi, no z miłością się, tak? A miłość to nie chodzi, nie chodzi o to, że tam się lać po pysku, czy tam się tam jakoś inaczej, nie? Ale w miłości On będzie widział, że będzie różnie. Widział, miał swoich apostołów. To widział, co tam się dzieje. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Przecież do tego dąży cały czas rekolekcja, ksiądz Radek. Jedno jest ciało, jeden duch, bo też zostaliśmy, zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. I działa w nas i przez nas. I przez Ciebie też chce to robić. Nie? I gdzieś zachęcam do tego, co będzie się działo, żeby włączać się. Ja wiem, że mamy sprawy, że wyjazdy są i tak dalej. Nie, ale zobacz, to będzie jedna niedziela na przykład teraz, gdzie potrzebujemy siebie, nie? Gdzie potrzebujemy tego wsparcia, nie? Ja już widzę, że jadę na dziewiątym poziomie, na dziesięć, gdzie jak to idzie dziesięć, to nie chcę być w pobliżu nikogo, bo to będzie smutne dla wszystkich i dla mnie, nie? Wy mnie znacie, nie? Więc jeżeli, no właśnie, coraz więcej zejdzie, a o to chodzi, nie? Diabeł mówi, zrobisz to sam, musisz to sam zrobić, musisz sama to zrobić, z tym sama sobie załatwić, wszystko sam, nie? No bo jak będziesz sam, to w końcu to siądzie na ciebie, cię zmiażdży, jest... O to mu chodzi, nie? Że to, co chce, ma być zrobione, to w końcu miało wszystko przez to i to się rozwala. Nie? Że coś się miało dziać dobrego, że jest to seminarium, wszystko przez to. No właśnie, wszystko będzie przez Pana Boga, że się rozwala, nie? A nie zobaczymy jeszcze, że diabeł w tym wszystkim jest. <clears throat> Chciałbym dziś zaprosić nas wszystkich, mówię też siebie oczywiście, nie? Żeby Jezus mnie otworzył na drugiego człowieka. Ale co to znaczy? Więc ja najpierw chcę się otworzyć na Jezusa. Jeżeli ja się otworzę na Niego, no to wszystko się zaczyna dziać. Bo co jest ważne? Zobaczcie, że Jan pisze w pierwszym liście swoim, jeśli by ktoś mówił, miłuję Boga, a brata swego nienawidził, jest kłamcą. Albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Takie zaś mamy od Niego przykazanie, aby ten, kto miłuje Boga, miłował też i brata swego.
Nie? Mamy intencję, chcę kochać. Okej. Bóg to widzi i On chce to jeszcze bardziej ulepszyć, jeszcze bardziej wzmocnić, nie? To jest bardzo dla Niego ważne też. To widzi nasze pragnienia, ale też widzi, że diabeł chce z nas zrobić właśnie takich bałwanów, takich klaunów, nie? Że on mówi, kochasz Boga, ale nie kochasz tego obok siebie, czy nie próbujesz, czy nie ten, no to jesteś kłamcą. I on chce z nas robić kłamców. My jesteśmy Jana Chrzciciela, wezwanie, ścięcie jego. On umarł za dlaczego? Za prawdę. On głosił prawdę. My mamy mówić prawdę. I otworzyć się na Jezusa, czyli najpierw otwieram się na Boga o prawdę o sobie. I to jest bardzo ważne i tu jest potrzebna moja spowiedź. I to jest to. Nie będę zbawiał wielkimi i ratował ludzi przez wielkie słowa, które powiem, które rzeczy, które zrobię, ale jeżeli ja będę miał prawdę o sobie i otworzę się najpierw na Jezusa. I to jest bardzo potrzebne, że ja w Jezusie przy Nim się otwieram i mówię, co się dzieje. I dbam o moją spowiedź. Bo co jest nieszczęściem? Nieszczęściem jest grzech. Nie? I On chce nas zamykać, nie? I obwarować nas jakimś wstydem, upokorzeniem, yy, bezsilnością, nie? A mamy właśnie dążyć, mamy. Jezus chce to zrobić, nie? My nic nie musimy już. On mówi, przyjdź do mnie i mów prawdę, powiedz, co się dzieje. Nie? I zobaczcie, że to mamy dziś w Ewangelii, tej z dnia, bo ksiądz Radek wziął inną. <clears throat> Mamy Maria i Marta, nie? I Marta przyjęła go. No super, przyjęła Jezusa, ale co się dalej dzieje? Nie? Ona później czuje się zostawiona, porzucona, bezradna. Nie? Zajęła się sprawami ważnymi też, nie? Ale czuje się zostawioną. I zobaczcie, że ona siedzi w tej kuchni i się czuje tym przygnieciona. Fajną rzeczą, dobrą rzeczą, nie? I ona jest zgnieciona tym. I przyłazi i mówi, Jezu, co jest grane, nie? I co się dzieje? Jezus zaczyna to, on widzi to wszystko, on słucha jej. Dał się jej powiedzieć, wypowiedzieć. On, on widzi tą złość, on widzi, że ona już ma dziesięć na dziesięć, że wulkan tam jest, nie? Że tam już jest koniec świata dla niej. Ale też co jest ważne, że ona sama się w to wpakowała trochę, nie? Że ona trochę z własnej winy w to weszła. Przyjęła go, był ten zwyczaj gościnności, ale czemu Maria usiadła i słuchała? To też siostra, też kobieta, yy, myślała pewnie podobnie tak samo.
Marta zrobiła fajny krok, przyjęła go, a Maria zrobiła no właśnie drugi, że usiadła i słuchała go. I później co się dzieje? Słyszymy, że ona stanąwszy przy nim, czyli stoi przy Jezusie i zaczyna to wszystko wracać do normy. Jezus porządkuje całą sytuację i ładnie jej wszystko wyjaśnia. Ja myślę, że to z niej później tak zjechało. I zobaczcie, że ona jest przy Jezusie, otworzyła się na Niego i się otworzyła na swoją siostrę, czyli na człowieka. Jeżeli ja jestem otwarty na Jezusa i nad przyjdę i powiem, co się dzieje, właśnie prawdę. Ona mówiła prawdę, oj taką, że aż boli, nie? Poszło w pięty. I też dobrze, że mówi to Jezusowi. I o to chodzi. I Jezus mówi, martwisz się, niepokoisz o wiele. No bo o to diabłowi chodzi, żeby się tym wszystkim zamartwić. Nie? Żeby ksiądz Szymon myślał, że tylko ten. Ja nie mówię, że tylko ja mam na głowie sprawy. Wy macie pracę, ważne rzeczy na pewno i w to wierzę i by fajnie było poznać te rzeczy. Bym był realistą bardziej. Tylko że ja nie umiem sobie jakoś sam radzić, albo nie chcę, bo już wiem, że im to smakuje, nie? I tak już mi mówią, że już za dużo wziąłem. Nie? I Jezus też widzi, że u ciebie tego może być dużo. No ale właśnie przy nim chcę się otworzyć i powiedzieć, co się dzieje. Spowiedź moja konkretna, zawsze, prawda, ale też yy, to spotkanie z Nim w Eucharystii. Dwie nogi, spowiedź i msza święta. Inaczej się nie da iść do przodu. Otworzyć się na człowieka, czyli też chcę go przyjąć, posłuchać go, chcę mu dać miejsce w ławce, tak, nie wiem, w grupie dzielenia, chcę się otworzyć, nie idę w uprzedzenie. Możemy mieć już różne, różnie się znamy przecież, już coraz więcej, nie? To też może być wykorzystane przeciwko nam, nie? Nie? Więc też zobaczę, popatrzenie na to, że ja chcę zobaczyć w nim dobro, może różnie, ale chcę spróbować jeszcze raz, nie? Bo chcę, żeby we mnie zobaczyli dobro. Chcę być zobaczony w dobrym świetle. Ale też dlatego się otwieram, to też, bo ja go potrzebuję i nie ma innej mowy, sytuacji. Potrzebujemy się.
I to jest fajne, moi drodzy, że my domownicy, nie wiem jak inni, no ale my też tak patrząc tworzymy Kościół od A do Z, bo są świeccy, konsekrowani, jest ksiądz, wszyscy. Nie? I mamy razem współdziałać, to zrobić. Wszystko, do czego nas Pan Bóg zaprasza, to zobaczcie, konkrety są. Pan Bóg nam nawet pokazuje, zobaczcie, dużo się tego dzieje, fajne rzeczy, żeby też jak najwięcej w to wejść, jak tylko mogę. A jak nie dam rady, to nawet, nie, dobra, nie mam rady być, to pomodlę się. Ksiądz pamięta, my się modlimy, ja się modlę, tak, i ksiądz nie zostaje w tym sami. Nie, nie zostajecie z tym sami, my będziemy w innym miejscu, ale z wami duchem. <clears throat> Ja wiem, że czasem jestem taki oschły, nie zawsze umiem powiedzieć, co myślę, czy czuję, tak jakbym chciał. Nie? Ale no to tak staram się, nie? Ja umiem, znaczy zazwyczaj pokazuję, co myślę, czuję przez obdarowywanie. No i tak też patrzę, nie? Na nas wszystkich, że potrzebujemy być obdarowani, docenieni, a jeżeli tego za mało pokazuję, to, to się postaram bardziej być otwartym. Znaczy niech Pan Bóg to zrobi. Ale też my potrzebujemy otworzyć się na innych, bo inaczej to jest bez sensu wtedy. A Pan Bóg widzi, w czym jesteś dobry i wie, że każda ręka i wszystko się przyda. I każdy ty. Bo On potrzebuje takich nas. Zapraszam do modlitwy.